I major sobie goni bez smyczy. A przeszkadzamy tu komuś? Jest jasno, to będę widział, czy jakaś dzika zwierzyna będzie biec, albo ktoś szedł do nas z psem. Wtedy majora zawołam. I na smycz. U nas spokój. Ale nie wszędzie na świecie jest spokój, niestety. To jest major, więc sława pod obrońcom Ukrainy. I hańba agresorom. Tyle mam do powiedzenia. Cieszmy się, że u nas nie ma wojny. Oj tak, gdyby major mógł wiedzieć, jakie to szczęście. Człowiek też zapomina, a potem słyszy, co się dzieje i sobie przypomina. Major! Chodź tu, pokaż się. Major jest zajęty węszeniem. Wszędzie tu dzika zwierzyna biega. Oj, mer! Cieszmy się, że nie jesteśmy w wojsku. Chociaż jako pies wojskowy byłby lepiej wyszkolony. <laughs> Ale czy dostałaby tak samo dobre jedzenie? Być może nawet lepsze. O, właśnie. W wojsku w Polsce przynajmniej dostają bardzo dobre jedzenie. Z tego, co widziałem. Ale cieszmy się, że mamy spokój.
Dzisiaj tak poważnie, ale życie jest poważne i często brutalne i niesprawiedliwe. Dlatego cieszmy się z tego, co mamy, póki to mamy. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym spokojnym razem. Na razie.